Kwiatki świętego Franciszka. Rozdział czwarty. O tym, jak Anioł Boży zadał pytanie bratu Eliaszowi, przełożonemu klasztoru w dolinie Spoleto. A kiedy brat Eliasz odpowiedział mu zuchwale, odszedł i udał się w drogę do świętego Jakuba, gdzie zastał brata Bernarda i opowiedział mu o tym. U początków zakonu, kiedy braci było jeszcze mało i nie założono jeszcze żadnych klasztorów, święty Franciszek w swojej pobożności udał się do świętego Jakuba w Galicji, zabrawszy ze sobą niektórych braci, pośród których był także brat Bernard. I kiedy tak wędrowali razem, spotkali chorego nędzarza. Wówczas święty Franciszek, zdjęty współczuciem, rzekł do brata Bernarda: Synu, chcę, żebyś tu został i służył temu choremu. Brat Bernard ukląkł z pokorą i pochyliwszy głowę, przyjął polecenie świętego ojca. A święty Franciszek z resztą towarzyszy poszedł do świętego Jakuba. Kiedy dotarli na miejsce i spędzili noc na modlitwie w kościele świętego Jakuba, Bóg objawił Franciszkowi, że ma założyć wiele klasztorów na całym świecie. Jego zakon ma się bowiem rozszerzać i wzrastać w wielką liczbę braci. Pod wpływem tego objawienia święty Franciszek zaczął zakładać klasztory w okolicy, w której przebywał. W drodze powrotnej spotkał brata Bernarda i chorego, z którym go zostawił, teraz już całkiem zdrowego. Obiecał więc bratu Bernardowi, że uda się do świętego Jakuba w następnym roku. I tak święty Franciszek powrócił do doliny Spoleto, gdzie zamieszkał na odludziu wraz z bratem Maciejem, bratem Eliaszem i innymi. Wszyscy bardzo starali się nie przeszkadzać Franciszkowi i nie zakłócać jego modlitwy, a czynili to przez wielki szacunek, jaki do niego żywili. Wiedzieli też, że Bóg objawia mu w modlitwie wielkie rzeczy. Zdarzyło się pewnego dnia, że kiedy święty Franciszek modlił się w lesie, przed bramą klasztoru stanął piękny młodzieniec w pielgrzymim stroju i zaczął pukać tak mocno, tak długo i tak natarczywie, że bracia wielce zdumieli się tym niegrzecznym pukaniem.
Brat Maciej otworzył drzwi i rzekł do młodzieńca: Skąd przychodzisz, synu, bo zdaje się, żeś nigdy jeszcze nie był tu, tak gwałtownie pukasz. Na to młodzieniec zapytał: A jak powinienem pukać? Brat Maciej rzekł: Zapukaj trzy razy, raz po razie. Później zaczekaj, aż brat odmówi Ojcze Nasz i przyjdzie do ciebie. A jeśli nie przyjdzie, zapukaj jeszcze raz. Młodzieniec odpowiedział: Pukam tak mocno, ponieważ bardzo się śpieszę. Czeka mnie długa podróż, więc przyszedłem, żeby najpierw porozmawiać z bratem Franciszkiem. Ale że on jest teraz w lesie, pogrążony w medytacji, nie chcę mu przeszkadzać. Idź i przyślij mi brata Eliasza. Wiem, że jest bardzo mądry i chcę go o coś zapytać. Poszedł brat Mra- Maciej i powiedział bratu Eliaszowi, żeby porozmawiał z młodzieńcem. Brat Eliasz jednak oburzył się i nie chciał iść. Na to brat Maciej nie wiedział, co uczynić i co powiedzieć młodzieńcowi. Skłamałby, jeśli powiedziałby: brat Eliasz nie może przyjść. Zarazem jednak obawiał się dać zły przykład, mówiąc, że brat Eliasz jest wzburzony i nie chce przyjść. Brat Maciej ociągał się zatem z przyjściem, a wtedy młodzieniec zapukał jeszcze raz, tak jak wcześniej. Brat Maciej powrócił więc do bramy i rzekł do młodzieńca: Nie usłuchałeś moich zaleceń co do pukania. Młodzieniec odrzekł: Brat Eliasz nie chce do mnie przyjść. Idź i powiedz bratu Franciszkowi, że przybyłem, żeby z nim pomówić, ale ponieważ nie chcę mu przeszkadzać w modlitwie, niech przyśle brata Eliasza. Wówczas brat Maciej poszedł do świętego Franciszka, który modlił się w lesie z twarzą zwróconą ku niebu. Przekazał mu słowa młodzieńca i odpowiedź brata Eliasza. A młodzieniec ten był aniołem Bożym w ludzkiej postaci. Święty Franciszek zaś nie poruszył się, ani nie opuścił głowy, lecz rzekł do brata Macieja: Idź i powiedz bratu Eliaszowi, że nakazuję mu zaraz iść do tego młodzieńca. Usłyszawszy nakaz świętego Franciszka, brat Eliasz, wielce wzburzony, podszedł do bramy, gwałtownie ją otworzył i rzekł do młodzieńca podniesionym głosem: Czego chcesz?
Młodzieniec odpowiedział: Opanuj wzburzenie, bracie, gniew bowiem zaślepia ducha i nie pozwala rozeznać prawdy. Na to brat Eliasz rzekł: Mówże, czego ode mnie chcesz? Młodzieniec odparł: Opowiedz mi, czy postępującym według Ewangelii wolno jeść wszystko, co zostało im podane tak, jak Chrystus powiedział uczniom. I powiedz jeszcze, czy wolno im podać coś przeciwnego ewangelicznej wol- wolności. Na to brat Eliasz odrzekł z pychą: Ja to dobrze wiem, ale nie mam ochoty ci powiedzieć. Idź stąd. Wtedy młodzieniec powiedział: Ja potrafiłbym odpowiedzieć na to pytanie lepiej niż ty. Wówczas brat Eliasz wzburzony trzasnął drzwiami i odszedł. Później zaczął się zastanawiać nad pytaniem i ogarnęło go wątpliwości, których nie potrafił rozwiązać. A ponieważ był wikariuszem zakonu i sam, wykraczając poza Ewangelię i regułę świętego Franciszka, nakazał, aby bracia zakonni nie jedli mięsa, zadane pytanie było wymierzone wprost przeciw niemu. Nie potrafiąc rozstrzygnąć, tej, rozstrzygnąć, rozstrzygnąć tej kwestii i zastanawiając się nad skromnością młodzieńca i nad jego ostatnimi słowami, że potrafiłby odpowiedzieć na to pytanie lepiej od niego, wrócił do bramy, otworzył ją, żeby przeprosić młodzieńca i poprosić o rozwiązanie. Jednak młodzieniec już odszedł, gdyż z powodu swojej pychy brat Eliasz nie był godny rozmawiać z aniołem. Kiedy to się stało, święty Franciszek, któremu Bóg objawił całe zdarzenie, wrócił z lasu i ostro napomniał brata Eliasza słowami: Źle czynisz, pyszny bracie Eliaszu, odganiając od nas święte anioły, które przychodzą, żeby nas pouczyć. Powiadam ci, że bardzo się obawiam, abyś przez swoją pychę nie skończył poza zakonem. I stało się tak, jak przepowiedział święty Franciszek, ponieważ brat Eliasz umarł poza zakonem. Tego samego dnia i o tej samej porze, kiedy anioł odszedł, objawił się w tej samej postaci bratu Bernardowi, który w drodze powrotnej ze świętego Jakuba zatrzymał się na brzegu wielkiej rzeki. Anioł pozdrowił go w języku słowami: Bóg z tobą, dobry bracie. Brat Bernard zdziwił się, lecz piękność młodzieńca, łagodność jego oblicza i pokojowe pozdrowienie wypowiedziane w jego języku ojczystym sprawiły, że zapytał: Skąd przybywasz, dobry młodzieńcze? Anioł odpowiedział: Z miejsca, w którym przybywa święty Franciszek. Udałem się tam z nim, aby z nim porozmawiać, lecz nie mogłem, bowiem był w lesie i rozważał sprawy Boże, a ja nie chciałem mu przeszkadzać. W tym miejscu mieszkają też brat Maciej i brat Idzi i brat Eliasz. Brat Maciej nauczył mnie pukać do drzwi w ten, na, na sposób braci, a brat Eliasz nie chciał mi odpowiedzieć na pytanie, które mu postawiłem. Później tego pożałował i chciał mnie usłyszeć i ujrzeć, ale już nie mógł. Po tych słowach anioł rzekł do brata Bernarda: Dlaczego nie przychodzisz na drugi brzeg? Brat Bernard odpowiedział: Boję się głębokiej wody, którą widzę przed sobą. Anioł mu powiedział: Przeprawmy się razem, nie lękaj się. Ujął jego dłoń i w mgnieniu oka postawił go po drugiej stronie rzeki. Wówczas brat Bernard poznał, że to anioł Boży i z wielkim uniżeniem i radością zawołał: O błogosławiony aniele Boży, powiedz, powiedz, jakie jest twoje imię. Anioł odpowiedział: Dlaczego pytasz o moje imię, które jest cudowne? To powiedziawszy, anioł znikł, zostawiając brata Bernarda tak bardzo podniesionego na duchu, że całą powrotną podróż odbył z radością, rozmyślając o dniu i porze, kiedy ukazał mu się anioł. A kiedy dotarł do miejsca, w którym przebywał święty Franciszek ze swoimi towarzyszami, opowiedział im wszystko po kolei i poznali, że ten sam anioł ukazał się tego samego dnia i o tej samej porze i im, i jemu. I podziękowali za to Bogu. Amen.